Rozgrywki na zapleczu P G N I G Superligi znacząco przyspieszyły. W ostatnich dwóch tygodniach zostały rozegrane dwie kolejki, które stały pod znakiem weryfikacji formy zespołów. Drużyny z górnej części tabeli musiały udowodnić, że są w stanie walczyć o najwyższe miejsca, podczas gdy ekipy z niższych lokat miały świetną okazję na przełamanie złej passy. Krzysztof Paszkiewicz, kłaniam się nisko i zapraszam na krótką wędrówkę po najważniejszych spotkaniach z ostatnich dni, podczas których działo się dużo i padały chociażby takie bramki. To była po prostu bitwa. czternastego października Suzuki Korona Handball Kielce podejmowała u siebie M K S A Z S U M C S Lublin w hicie czwartej kolejki piłkarek ręcznych. Jeden i drugi zespół chciał udowodnić, że walka o najwyższe cele w tej grupie będzie im dana. Doskonale rozpoczęły to spotkanie gospodynie, które po dziesięciu minutach rywalizacji prowadziły osiem do trzech. Jednak wtedy w drużynie Pawła Tetelewskiego coś stanęło, a akademiczki zdobyły sześć kolejnych trafień z osiem trzy na osiem dziewięć. Po następnych kilku minutach U M C S zanotował kolejną serię, tym razem trzech bramek z rzędu, lecz bezpośrednio po tym to Korona czterokrotnie wpakowała piłkę do siatki, dzięki czemu na półmetku było szesnaście do piętnastu dla Kielczanek. Druga połowa to ciąg dalszy wyrównanej i momentami ostrej rywalizacji. W całym spotkaniu kibice zobaczyli aż trzynaście kart dwóch minut, co na tle innych meczów w ostatnich kolejkach jest bardzo dużą liczbą. Po końcowej syrenie cieszyły się gospodynie, które odniosły minimalne zwycięstwo trzydzieści dwa do trzydziestu jeden, prawdopodobnie jednym z najlepszych meczów tej grupy w tym sezonie. Po zwycięstwie z U M C S-em Suzuki Korona Handball pojechała do Rzeszowa i również po niełatwym spotkaniu zdołała zgarnąć kolejny komplet punktów, wygrywając trzydzieści cztery do trzydziestu dwóch. Wrócę jeszcze na chwilę do akademiczek z Lublina. Początek miały bardzo udany, lecz można odnieść wrażenie, że M K S A Z S U M C S zalicza obniżkę formy. Nieznaczne porażki z Handballem Warszawa oraz Suzuki Koroną Handball Kielce nie muszą być wcale zaskoczeniem, lecz porażka z S M S-em Płock już tak. Drużyna Patryka Maliszewskiego przegrała trzecie kolejne spotkanie i utrudniła tym samym swoją sytuację w walce o Ligę Centralną. Największym wygranym minionych dwóch tygodni jest A Z S Uniwersytet Warszawski. Ostatnie dwa mecze akademiczki rozegrały przeciwko zespołom, które także potrzebują punktów, K P R Markowia Rokis oraz A Z S A W F Warszawa. Trudno było wskazać wyraźnego faworyta przed tymi spotkaniami i każdy na pewno widział realną szansę na zdobycie oczek. Rywalizacja K P R-u z A Z S-em odbyła się w Markach, a nie jak to było zwykle w Radzyminie, gdzie swoje mecze domowe rozgrywała ta pierwsza drużyna. Uniwersytet Warszawski rozegrał prawdopodobnie najlepszy mecz w tym sezonie i wygrał spotkanie dwadzieścia dziewięć do dwudziestu siedmiu, Między innymi dzięki dobremu występowi Aleksandry Drożdżikowskiej, autorki dziewięciu bramek. Piąta kolejka to konfrontacja u siebie z A Z S-em A W F Warszawa. Przy Banacha także triumfował A Z S U W, tym razem zwyciężając trzydzieści jeden do dwudziestu czterech. Oprócz wspomnianej Drożdżikowskiej trzeba także wyróżnić Kamilę Białowąs, która notuje bardzo udane spotkania i już teraz jest znaczącym wzmocnieniem A Z S-u Uniwersytet Warszawski. Zmieniony stan punktowy z zera do sześciu jest czymś, z czego akademiczki muszą być bardzo zadowolone. Inaczej sytuacja wygląda w Markowi Rokis, gdzie szans na zapunktowanie nie brakowało. O meczu z A Z S-em już mówiłem. Niespodziewana okazja pojawiła się jednak z inną warszawską drużyną, mianowicie Varsovią. Bardzo udany początek i utrzymanie przewagi do przerwy mogło zwiastować potencjalny, zaskakujący rezultat. Gospodynie jednak podjęły rękawice i po trudnym meczu to Varsovia wygrała z K P R-em, lecz bardzo nieznacznie, trzydzieści cztery do trzydziestu dwóch. Nawet świetnie dysponowana w tym sezonie Marianna Borkowska nie była w stanie uratować gości, choć dziesięciokrotnie wpakowała piłkę do siatki. Zawodniczki Małgorzaty Boksakowskiej wciąż czekają na dopisanie premierowych punktów w tym sezonie i wydaje się, że rywalizacja dwudziestego szóstego października z A Z S-em A W F Warszawa będzie w najbliższych tygodniach ostatnią tak klarowną szansą na poprawę swojej sytuacji w tabeli. I można to powiedzieć w kontekście obu klubów. Handball Warszawa idzie po swoje. Zespół z Bielan wygrywa jak na razie wszystkie swoje mecze i ze wszystkich klubów prezentuje się obecnie najlepiej. piętnaście zdobytych punktów oraz zwycięstwa zarówno z drużynami z niższej półki, jak i z tej górnej. Ostatnie dwie serie to konfrontacja u siebie z S P R-em Handball Rzeszów oraz na wyjeździe z Jarosławiem. Spotkanie z Rzeszowiankami to po prostu pokaz siły stołecznej drużyny. Gospodynie z Marymonckiej wygrały aż trzydzieści siedem do siedemnastu z zespołem, który do tej pory utrzymywał się na zwycięskiej drodze. Świetnym odzwierciedleniem tego meczu jest passa dwunastu kolejnych trafień Handballu Warszawa z dziesięć siedem na dwadzieścia dwa siedem. Stołeczny klub grał bardzo dynamicznie i sprawiał wrażenie drużyny wiecznie nienasyconej. Katarzyna Pożoga zdobyła w tym spotkaniu jedenaście bramek i umocniła się na pierwszym miejscu w klasyfikacji strzelczyń, co patrząc na jej formę z ostatnich tygodni nie powinno dziwić. Druga lokata należy do Patrycji Drewnik z A Z S-u A W F Warszawa, która przenosząc się z Kwidzyna do stolicy zabrała ze sobą również bardzo dobrą grę. Podium uzupełnia Aleksandra Pazdro i co jest też ciekawe, Pazdro oraz Drewnik nie rozegrały jeszcze kompletu spotkań. Warszawska Lokomotywa udała się potem do Jarosławia, by rozegrać kolejny mecz ligowy. Na południu kraju także nie było niespodzianki. Zwycięstwo trzydzieści siedem do dwudziestu czterech ponownie z Pożogą w roli głównej, która rzuciła dwucyfrową liczbę trafień, tym razem okrągłe dziesięć.
Kilka dni temu Daniel Lewandowski, czyli jeden z trenerów warszawskiego zespołu, powiedział, że celem jest gra w P G N I G Superlidze, a klub będzie się starać spełnić wymogi zarówno sportowe, jak i finansowe. Jest to prawdopodobnie pierwsza taka sytuacja w tym sezonie, gdzie widzimy deklarację o stricte zwycięstwie w grupie. Było mnóstwo wypowiedzi ze strony trenerów na temat walki o Ligę Centralną w nowym sezonie, ale nigdy o pierwszym miejscu w grupie ani udziału w Superlidze. Na obecną chwilę drużyna w rozgrywkach ligowych jest bezbłędna, lecz w najbliższej kolejce do Warszawy przyjedzie drużyna, która również jest niepokonana, PreZero A P Radom. Spotkanie to zaplanowane jest na dwudziestego dziewiątego października. A jeśli mowa o drużynie z Radomia, to warto rzucić okiem na mecze, jakie odbyły się przy ulicy Chrobrego. W czwartej kolejce PreZero A P R podejmował A Z S A W F Warszawa i błyskawicznie narzucił swoje warunki. W dwudziestej trzeciej minucie radomianki zdobyły już dwadzieścia bramek, a stołeczny klub zaledwie osiem. I to wystarczyło, by Akademia Piłki Ręcznej wygrała rywalizację, choć w dalszej części meczu był on wyrównany. Zwycięstwo gospodyń czterdzieści jeden do trzydziestu dwóch i mogłoby się wydawać, że Radom będzie w tym sezonie bardzo trudnym terenem dla przyjezdnych. Teorię tę obalił jednak H K S Łódź w następnej serii gier. Łodzianki postawiły bardzo duży opór drużynie Adriana Kondraciuka, która miała problem z przejęciem inicjatywy w spotkaniu. Pierwsza połowa obfitowała w mnóstwo zmarnowanych okazji, co pokazuje wynik dziewięć do dziewięciu do przerwy. Chojeński Klub Sportowy może być lekką niespodzianką na plus tego sezonu. Co prawda poprzednio drużyna ta przegrywała nieznacznie swoje spotkania, lecz ostatnia wiktoria z J K S-em San Jarosław trzydzieści dwa do dwudziestu pokazała, że łodzianki stać na walkę o środek ligowej stawki. W Radomiu również nawiązały bardzo równą rywalizację z PreZero A P R, a po upływie sześćdziesięciu minut obejrzeliśmy po raz pierwszy w tym sezonie konkurs rzutów karnych. W nim siódemki bezbłędnie egzekwowały miejscowe i wygrały cztery do dwóch. W drużynie z Radomia najskuteczniejsza była Laura Domka z ośmioma bramkami, a w H K S-ie najbardziej efektywna okazała się Milena Walicka, także zdobywając osiem trafień. Mimo straty jednego punktu, PreZero A P R Radom dalej jest niepokonaną drużyną, a Chojeński Klub Sportowy zajmuje obecnie dziesiąte miejsce z czterema punktami na koncie. Układ sił w tabeli nieco się zmienił. Handball Warszawa oraz Suzuki Korona Handball Kielce wciąż nie zgubiły ani jednego punktu, w przeciwieństwie do PreZero A P Radom, który zwycięstwo w ostatniej kolejce odniósł dopiero w rzutach karnych. Spadek w tabeli można zauważyć w kontekście S P R-u Handball Rzeszów oraz M K S-u A Z S U M C S Lublin. Po dwóch zwycięstwach swoją sytuację znacząco poprawił A Z S Uniwersytet Warszawski. Bez punktów pozostają K P R Markowia Rokis oraz A Z S A W F Warszawa, które za kilka dni zagrają ze sobą bezpośrednie spotkanie.
To było wszystko, co mieliśmy do zaoferowania w dzisiejszym programie. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału oraz oglądania materiałów zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku oraz w telewizji kablowej. Minione dwa weekendy były w pierwszej lidze intensywne i dały odpowiedzi na kolejne pytania. Nie zabrakło również niespodzianek oraz walki do ostatnich sekund. Dziękuję za uwagę i słyszymy się w następnym odcinku.